Proszę. I oczywiście 50 milionów diamentów, bo jakby bez tego. Pay to send gift, jest. Aha. Dobra. To. No. Teraz jest gift wysłany, a więc mam nadzieję, że wy się cieszycie. My polecimy jeszcze dzisiaj na Trading Plaza, aby zobaczyć sobie, co tam nowego. Mamy troszkę tam diamentów, a więc możemy, słuchajcie, trochę tam pokupować rzeczy. A więc jesteśmy na Trading Plazie. I tak, patrzymy, co by tutaj można było kupić. Blobfish. O, M10 prototyp za 250, 150 milionów, 1 bilion Easter Yeti. O kurde, to się bardzo opłaca. Strange czwórka. Kurde, żeby mi tego nie kupił. Your the seller is already trading, please wait and try. A, czyli że on się traduje teraz. Proszę nie wyjdź tylko. Takie apety jeszcze. Jest! Dobra, nice. Jak takie sobie dacie do Dark Mattera, to już jesteście tak naprawdę zarobieni, słuchajcie. Będę rozdawał też takie Clover Axolotle, bo ty mam tutaj bardzo dużo. Będę je robił na Dark Matter i po prostu rozdawał, a my makeujemy, proszę, Easter Yeti Convert jest. Mamy tutaj Spring Bee w wersji Dark Matter na hardkorze i zrobimy sobie, proszę, jeden axolotl, drugi axolotl, tyle ile mogę tych axolotlów, tyle sobie narobię. Po prostu. Patrzymy jeszcze, co tutaj jest. Piniata Cat, Kawaii Cat. Takie no, niezbyt dobre rzeczy. Easter Yeti wersji Golden na hardcora. Candy Unicorn.
Mam sombrero kata. Spróbuję go sprzedać. Albo słuchajcie. Przepraszam, dobra. A więc tak, tradujemy się do kogo? Tradujemy się do George'a 73451. Szukamy go. George. Nie ma. Znaczy, czekajcie. George. A, nie ma go na serwie. Dobra. A nie. I M R T A S. M R T A S jest. 1, 2, 3. Nic to wait. Dobra. 1. Piniata katy. Piniata dog. Tak. Dobra, zobaczymy, co on tutaj będzie wystawiał. 2 biliony quests egg 1. Dobra. 500 milionów shiny. Nie no, co ty. Wy. Dobra. A więc mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, zostawcie subika i lajka, a my lecimy. Pa!